Siemano, z tej strony Arti, a to jest kolejny film z serii. Upgrade'ujemy sobie postać na 11 poziom mocy. Tutaj widzimy w ogóle na klubie awans. Leon awansował, wbił sobie legendę, no więc gratuluję. I teraz bierzemy się za upgrade tej postaci. I ta postać, myślę, że będzie nią jak najbardziej Rico. Mamy tutaj w ogóle tego OG skinka, dziewiąta moc póki co jest, dwa upgrade'y. Tu jest gadżet taki, taki i hiperkę mam, więc bez problemu raz i dwa. I mamy maksymalny 11. Tutaj mamy punkty życia 5600, 5 razy po 640 i sprytny strzał. Myślę, że to będzie jak najbardziej spoko, szczególnie po dokupieniu sobie tarczy. Weźmy sobie arenę treningową i zobaczmy, jak działa ta majestatyczna hiperka. No teraz lepiej bije na pewno niż bił wcześniej. Przed upgrade'ami. Więc nice. Ładnie to wygląda ta hiperka. Myślę, że spoczko. Więc elegancko. Tutaj możecie w ogóle dodać. Jest miejsce na klubie, zapraszam serdecznie do klubu. Jedno miejsce na klubie, wymaganie 20 tysięcy puch. Troszeczkę tutaj ostatnio były małe wywalanie osób. Więc nice. No i co, dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie, cześć.